Ze mną trener Wdy Świecie Krzysztof Urtnowski. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Na początek chciałbym serdecznie pogratulować tego ważnego zwycięstwa. No i pierwsze pytanie na temat tego meczu. Jak trener bardzo jest teraz zadowolony ze swoich zawodników? Czy spełnili te założenia, które sobie założyliście przed spotkaniem? Bo pytałem o to już tutaj Kacpra Bogusiewicza, no mówił, że trochę przeciwnik zawsze zaskakuje, ale co według trenera dzisiaj było bardzo istotne w grze zespołu Wdy?
Przede wszystkim szczelna obrona. Wiedzieliśmy, z jak bardzo jakościowym zespołem się mierzymy. Trener Pozorski w tygodniu gdzieś tam dla magazynu Ligowiec podkreślił, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ma zespół złożony z zawodowców, więc byliśmy na to przygotowani, że przyjdzie tutaj duża jakość i rzeczywiście nie byliśmy tym zaskoczeni. Z punktu widzenia taktycznego wiedzieliśmy, w jaki sposób, w jaki sposób Sokół Kleczew gra w piłkę i mieliśmy na to, na to swój plan. W pierwszej połowie być może momentami gdzieś tam jeszcze byliśmy zaskakiwani, w drugiej połowie uważam, że, że to było pod kontrolą i nawet jeśli byliśmy w dłuższych fazach meczu bez piłki, no to, to na końcu rezultat i, i obraz meczu jakby mnie utwierdza w tym, że zadanie zostało wykonane. Plan, który mieliśmy, działał, zadziałał, wygraliśmy mecz jeden do zera.
Ostatnio seria, którą buduje Wda, trzy mecze z rzędu wygrane. No i te czyste konta chyba najbardziej trenera pewnie cieszą. No i też osiem strzelonych goli w ostatnich trzech spotkaniach. Co było takim punktem zwrotnym, żeby ta gra tak właśnie wyglądała?
Ja to już, już kiedyś mówiłem w jednym z wywiadów. Uważam, że po prostu potrzebowaliśmy tego czasu na adaptację. Mówi się cztery, osiem, sześć, osiem tygodni, przepraszam, i rzeczywiście po tych czterech, sześciu, ośmiu, jeśli weźmiemy pod uwagę okres przygotowawczy, po tym czasie rzeczyliśmy, że, że rzeczywiście zaczęliśmy łapać, łapać punkty i taką pewność w grze. E, trzy zwycięstwa pod rząd bardzo cieszą, bardziej jeszcze, jeszcze tutaj można podkreślić to, że są e, zera z tyłu, że zespół gdzieś tam coraz lepiej funkcjonuje. E, na dziewięć ostatnich meczów jedna porażka, to jest taka jeszcze obszerniejsza gdzieś tam wizja tego i w jakim momencie jesteśmy i jak dobrze pracuje zespół, bo, bo, bo naprawdę no gdzieś tam funkcjonuje to dobrze, tak jak, tak jak chcieliśmy, tak jak, jakie mieliśmy plany, więc jesteśmy zadowoleni.
Teraz czeka Was wyjazd do Swarzędza. Zespół no, groźny. Każdy zespół w tej lidze jest groźny, natomiast jak bardzo przygotowujecie się do tego meczu i czy analiza już została rozpoczęta, czy Ten najbliższy mikrocykl, który przed nami, dopiero będzie tym czasem, w którym zaczniecie analizować grę rywala.
No tutaj wewnątrzsztabowo oczywiście już o Swarzędzu wiemy, e, wiemy sporo. Zawsze robimy to minimum jedną kolejkę do przodu, aczkolwiek zawsze kluczowym spotkaniem jest to, to które się odbywa w ten weekend, bo tam się najwięcej rzeczy dzieje, absencje, kartki, kontuzje, na to też trzeba zwrócić uwagę. E, przygotujemy się do każdego innego meczu. Mikrocykl, mikrocykl będzie wyglądał normalnie. E, w sobotę rano w Swarzędzu gramy kolejny mecz o, o trzy punkty.
Tych trzech punktów bardzo serdecznie życzę i gratuluję jeszcze raz dzisiejszego zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Tyle trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Sokół Kleczew. Ze mną Kacper Bogusiewicz, zawodnik w Świecie. Witam cię, Kacper.
Cześć, siemanko.
Na początek chciałem cię zapytać, jak się teraz czujesz? Strzelona bramka na wagę trzech punktów. Jak, co, co, co ty teraz w ogóle czujesz?
Czuję się świetnie. W końcu, <laughs> można powiedzieć, osiem meczy. W końcu udało się tą bramkę strzelić. Cieszę się, że w takim meczu, cieszę się, że na wagę zwycięstwa. No i jestem dumny z całej drużyny, że udało nam się to dzisiaj, dzisiaj wygrać.
Jak według ciebie ten mecz wyglądał z perspektywy boiska? Czy realizowaliście te założenia, które sobie założyliście przed spotkaniem? Czy jednak coś zaskoczyło was w grze Sokoła Kleczew dzisiaj?
Zawsze są pewne rzeczy, które zaskakują, ale, ale uważam, że spełniliśmy w stu procentach plan, który mieliśmy, mieliśmy na mecz. Jak widać po wyniku nie straciliśmy bramki, co jest najważniejsze. Także realizowaliśmy wszystko, co powinniśmy i teraz możemy się przez to cieszyć z trzech punktów.
Twoja pierwsza bramka w barwach w Świecie, jeszcze tak ważna. Natomiast byliście podbudowani tym zwycięstwem w ostatnich dwóch meczach, bo ostatnio wyjazd do Słupska, z którego przywieźliście trzy punkty. No i wcześniej mecz domowy z Notecią Czarnków na sześć do zera. Buduje was ta seria, którą teraz łapiecie?
Pewnie, że tak. To, że, to, że wygrywamy od, od, od dłuższego czasu, chyba tam pięć sześć meczy, nie straciliśmy, nie straciliśmy punktów. Buduje to na pewno. Na pewno przez to gdzieś tam wychodząc na taki mecz z liderem czujemy się o wiele pewniej, niż gdybyśmy wychodzili na niego na przykład na początku sezonu. Yy, Także tak, na pewno, na pewno nas to zbudowało i na pewno ten charakter, który dzisiaj pokazaliśmy, również był z tym związany.
No to ja ci życzę dalszych meczów z bramkami i dalszych wygranych. Tyle Kacper Bogusiewicz po meczu w Wda Świecie Sokół Kleczew.
Dzień dobry, z nami jest trener Sokoła Kleczew, pan Tomasz Pozorski. Witam, trenerze.
Witam, dzień dobry.
Za pańskim zespołem dzisiaj porażka, dopiero druga w tym sezonie. Co zaważyło o tym, że wyjeżdżacie ze Świecia bez chociażby punktu?
No, zaważyła przede wszystkim bardzo skuteczna gra w obronie, no, niskiej zdecydowanie przez cały mecz zespołu gospodarzy, z czego na pewno, no, za co, za co na pewno należą się gratulacje, bo to poświęcenie, który, którym wykazywali się dzisiaj piłkarze Wdy, jest na pewno godne pochwały i to było kluczem do, do zwycięstwa, bo de facto no, mimo posiadania piłki zdecydowanie dłużej, nic z tego tak naprawdę nie wynikało. Stworzyliśmy trzy, może cztery sytuacje, a to jest zbyt mało, żeby, żeby strzelić jedną czy, czy, czy dwie bramki. Natomiast no, zespół Wdy bardzo dobrze, konsekwentnie bronił nisko i wybronił ten wynik do samego końca.
Nie udało się dzisiaj zdobyć takiej chociażby bramki jak w meczu z Elaną Toruń, o czym pochwalił się pan na, na swoim Twitterze. Dzisiaj warunki nie były do tego chyba sprzyjające, żeby taką akcję, jaka wówczas miała miejsce w tym spotkaniu z zeszłego tygodnia z Elaną Toruń, rozegrać.
No, dziękuję, że pan o tym wspomniał, natomiast no nie, to, to nie, to nie jest kwestia tego, że boisko było nie takie jak należy. Nie, to, to, to na pewno nie w tą stronę należy iść, bo, bo boisko było równe dla wszystkich zespołów, było bardzo równe, można było pograć piłką i to, to naprawdę nie miało większego znaczenia. No, tutaj jest kwestia tylko i wyłącznie po pierwsze dyspozycji moich piłkarzy, a, a w drugiej kolejności tego, w jaki sposób bronił zespół gość, yy, gospodarzy, więc to, to tylko i wyłącznie z tego wynikało, ale miło mi, że, że pan to wspomniał.
Jest to pierwszy mecz w tym sezonie bez zdobytego gola, jednak czy obrona Wdy była dzisiaj na tyle szczelna, czy po prostu pan myśli, że to był taki jednorazowy wyskok pańskich zawodników, także tak to ujmę, bo jednak pierwszy mecz bez strzelonego gola, czy należy się czymś martwić, czy to po prostu jest taki wypadek przy pracy?
Nawet, nawet o tym nie pomyślałem w ten sposób, natomiast no, każdy mecz analizujemy pod kątem wejść w pole karne, pod kątem oddanych uderzeń, uderzeń zablokowanych, uderzeń niecelnych. Myślę, że ten mecz nie był inny od pozostałych na pewno, jeśli chodzi o ilość wejść w pole karne. Tutaj bardziej to jest kwestia bardziej konkretów lub, lub braku konkretów ze strony, ze strony moich piłkarzy i, i to w tym raczej upatrywałbym szansę, także no, no, no ja powodu do niepokoju na pewno, na pewno nie mam. Eee...
A czy uważa pan, że wnioski, które pański zespół wyciągnie po tym meczu, będą odpowiednie i no jednak wygrywaliście w tym sezonie z drużynami, które są, plasują się w czołówce tabeli? Czy po prostu wygląda na to, że taki mecz, w, patrząc na przekrój całego sezonu, po prostu musiał się wydarzyć i był on wliczony w koszta, że no jakiś mecz pójdzie nie po myśli właśnie w ten sposób, że nawet bramki nie uda się zdobyć?
Ja się bardzo cieszę, że pan tak no, komplementuje troszeczkę w taki zawoalowany sposób mój zespół, ale no to jest, to, to jeśli, jeśli zespół, który jest w dobrej dyspozycji, a za taki się uważaliśmy, trafia na zespół, który no te, te cechy ewolucjonalne ma na, na wyższym poziomie, ale na bardzo wysokim, maksymalnym, wydaje mi się, jeśli chodzi o W D, na tyle, co, co, co poznałem ten zespół, analizując go, na poziomie maksymalnym, podchodząc do meczu z nami, no to, no to tak to wygląda. Ja bym w żaden sposób nie umniejszał roli gospodarzy, no bo to, to, to oni doprowadzili do, do tego, że tak naprawdę ja, ja sobie przypominam na szybko trzy czy cztery strzały mojego zespołu.
No a co z tego, że my piłkę posiadaliśmy mnóstwo czasu, no bo poza tymi czterema strzałami tak naprawdę no, no, piłki bramkarz gospodarzy posiadał w momencie, kiedy wyłapywał dośrodkowania, a nie w momencie, kiedy uderzaliśmy na bramkę. Także duża rola w tym wszystkim jest na pewno gospodarzy, za co, za co już wcześniej pogratulowałem.
Tyle trener Tomasz Pozorski, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Z nami jest Dawid Retlewski, napastnik Sokoła Kleczew. Witam cię, Dawid.
Dzień dobry, witam wszystkich sympatyków Wdy i kibiców piłki nożnej.
Dzisiaj przegrywacie zero do jednego z Wdą Świecie. Powiedz, jak z twojej perspektywy, z perspektywy napastnika wyglądało to spotkanie?
Uważam, że spotkanie miało dwie różne połowy. Pierwsza to zdecydowanie gra pod nasze dyktando i notabene tracimy bramkę. Fajnie weszliśmy w ten mecz. Myślę, że dużo fajnych zalążków sytuacji było. Szkoda, że nie wykorzystaliśmy. Druga połowa, myślę, że od sześćdziesiątej minuty ten mecz się wyrównał i, i nie było widać u nas aż takiej chęci odrobienia strat, chociażby tego remisu. Szkoda, bo no bo nie zagraliśmy na, na swoim poziomie, na, na jaki się przyzwyczailiśmy, tak? No ale to też nie ma co umniejszać zespołowi Wdy, no bo to oni stanęli na wysokości zadania i przygotowali się do naszego meczu, można powiedzieć, że perfekcyjnie.
Jesteś jednym z najlepszych strzelców trzeciej ligi, więc naturalne jest to, że obrońcy skupiają się na pilnowaniu ciebie chociażby w, głównie w takich spotkaniach. E, powiedz, czy gra się wtedy trudniej czy łatwiej? No bo jednak mm, przez to, że obrońcy skupiają grę na tobie, to możesz robić też miejsce kolegom. Dzisiaj jednak to nie wystarczyło.
Eee, powiem tak, z perspektywy napastnika i naszej drużyny ogólnie zespoły się bardziej na nas koncentrują. Eee, no, tabela pokazuje, że jesteśmy na pierwszym miejscu, tak? No i, i gdzieś tam drużyny, które z nami grają, chcą nam utrzeć nosa, no bo zasada bij najmocniejszego, no to jest taka zasada, która gdzieś daje dodatkowy dreszczyk emocji każdej drużynie przed meczem. E, uważam, jeżeli chodzi o spotkanie, no zabrakło nam wiele, żeby po prostu stąd wyciągnąć e, trzy punkty.
Kibice w świecie na pewno pamiętają twoje popisy na boiskach trzeciej ligi, twoje bramki strzelane, więc jak, jak duży sentyment i jak dobre wspomnienia masz właśnie z gry w barwach Świeckiej Wdy.
Kurczę, jeżeli chodzi o sentyment, no to mam wielki, tak, no bo grałem e, dla sympatyków Wdy, bardzo dobrze się tu czułem, niektórzy jeszcze pozostali tutaj w, w strukturach klubu, czy nawet w szatni, jak Łukasz Wenerski, czy <laughs> Łukasz Zapała. E, no serce mocniej biło, nie ukrywam, że to jest klub bliski mojego serca, bo gdzieś nawet osoba w postaci prezesa Krzysia, Krzysia Koseckiego, no to jest osoba coś więcej niż e, zwykła relacja zawodnik-prezes, tak? No bo gdzieś nie ukrywam, że wymieniamy się telefonami do dziś, jesteśmy w stałym kontakcie, rozmawiamy. Mam nadzieję, że jeszcze przyjdzie mi dane tutaj założyć koszulkę Świeckiej Wdy.
Tyle Dawid Retlewski po meczu w Wda Świecie Sokół Kleczew. Bardzo dziękuję za rozmowę.